Dla pilotów grupy transportu powietrznego Bundeswehry to wielka sprawa. Wreszcie je mają, a nam udało się je sfilmować. Ciężkie śmigłowce Chinook to jednak tylko ćwiczenia na tych holenderskich maszynach. Niemieccy piloci mają być gotowi do lotu w 2027 roku, kiedy to nowe Chinooki zastąpią kilkudziesięcioletnie śmigłowce Sikorski.
Der neue Hubschrauber fliegt wesentlich schneller als der alte, kann ungefähr doppelt so viel transportieren wie unsere alten Hubschrauber und ist mit der modernsten Technik ausgestattet.
Nowy śmigłowiec lata znacznie szybciej niż stary, może transportować dwa razy więcej niż nasze stare śmigłowce, jest wyposażony w najnowszą technologię, co oczywiście jest dla nas dużym krokiem w przyszłość.
Und das ist natürlich schon ein großer Schritt für uns in die Zukunft.
Cena za 60 Chinooków wynosi 7 miliardów euro. Aby je pomieścić, powstaną tu nowe hangary. I nie tylko to. Najnowocześniejszy izraelski system obrony powietrznej Arrow również zostanie tu zlokalizowany. Tu koszt wyniesie 4 miliardy euro. Ta baza lotnicza na południe od Berlina ma zostać przekształcona w jedną z najważniejszych baz w Europie.
Man stellt wirklich fest, dass wir hier Geschichte schreiben.
Naprawdę widać, że tworzymy tutaj historię.
Man kann sagen, wir werden hier die künftige Heimat der schweren Transporthubschrauber der Luftwaffe.
Można powiedzieć, że w przyszłości będą tu stacjonować ciężkie śmigłowce transportowe sił powietrznych, co uczyni nas jedną z największych baz śmigłowcowych NATO poza Stanami Zjednoczonymi.
Und damit werden wir eine der größten Hubschrauberstandorte der NATO außerhalb der USA.
Baza ta zostanie sfinansowana z jednorazowego funduszu modernizacji Bundeswehry o wartości 100 miliardów euro utworzonego po inwazji Rosji na Ukrainę. Niemcy w tym roku chcą spełnić wymóg NATO przeznaczania 2% budżetu państwa na obronę. Aby to utrzymać, rząd będzie musiał wydawać co roku na ten cel 30 miliardów euro.
Wesentlich ernsthafter diskutiert wird in der Bevölkerung, als es noch vor einigen Jahren war.
Uważam, że obecnie temat bezpieczeństwa i obrony jest dyskutowany w niemieckim społeczeństwie znacznie poważniej niż kilka lat temu.
Das stelle ich regelmäßig selber persönlich fest in verschiedenen Veranstaltungen, dass man ein wesentlich größeres Verständnis für die Bedarfe der Bundeswehr hat.
Sam regularnie zauważam podczas różnych wydarzeń, że ludzie mają teraz znacznie większe zrozumienie dla potrzeb Bundeswehry. Takie nastroje pokazują zmianę społecznego nastawienia do wojska w tych niepewnych czasach. Utworzenie specjalnego funduszu obronnego w Niemczech też świadczy o zmianie kierunku myślenia o bezpieczeństwie.